Witajcie! Oprócz Meshtastica od jakiegoś czasu próbuję się bawić trochę Meshcorem, no ale nie o tym. Patrzcie, jakie cudne moduliki Lilygo T-echo. A czemu tyle? No bo trafiłem na Allegro po dwadzieścia zeta za sztukę. Właściwie to z wysyłką dwadzieścia pięć. No Chińczyk ewidentnie się pomylił, może dlatego zamiast sześciu, które zamówiłem, wysłał tylko pięć. No, także zobaczymy, czy reklamacja przejdzie. Nawet jak nie, to i tak jest niezła oferta. No i tutaj mam Meshcora w wersji serwera pokojowego. Tu mam standardowy Meshtastic, a te trzy jeszcze nie przeprogramowane. I właśnie się zastanawiam, jak to się używa. Może zrobimy reset, bo mnie strasznie intryguje to oprogramowanie. Na GitHubie próbowałem trochę poczytać, ale nie bardzo wiem, o co chodzi. SoftRF. No z tego, co jest na menu, wygląda, że jakby do monitorowania przelatujących samolotów. O, widzicie, radio, wbudowany moduł pozycjonowania, sterownik wyświetlacza, R T C, czyli zegar. No i co? No aircraft data. Brak informacji o samolotach. Ktoś coś? No patrzyłem, czy jest jakiś interfejs webowy, tak jak na Meshtasticu, żeby się połączyć przez stronę W W W. Nic takiego nie widzę. Nie widzę też oprogramowania, a przynajmniej na iPhone'a. Może jest coś na Androida. Także muszę pożyczyć żony telefon i poszukać. No ale jakby ktoś z Was miał informację, co to potrafi, no to dajcie znać w komentarzu, może jakiegoś linka, bo naprawdę rewelacyjne urządzonko, w szczególności za tak małe pieniądze.